Siemanko, ja jestem Fedek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj ze mną jest...
Anax!
I dzisiaj gramy w Rage Runner. Dawno nie było oczywiście odcinka na moim kanale, ale w końcu jest, jak widzicie.
Happy. Ej, gościu, Fedek, a jak to jest Happy Runner, nie Rage Runner.
A, przepraszam, Happy Runner. Dobra, ja już się mylę w tych nazwach.
Dawaj, ja jestem już tutaj.
Więc widzowie, jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z filmami.
A widzowie, wiecie, że Fedek dzisiaj zamierza zalać swoje budowle lawą na swoich światach? Bo jeśli przegramy, jeśli spadniemy, to...
Co? Wcale się na to nie umawiałem, widzowie.
Umawiałeś się chwilę przed odcinkiem, 5 minut przed odcinkiem, nawet mniej. Dobra.
Już spadłem, <laughs> więc wiesz.
Dobra, ale nie na tym poziomie. Dobra, gdzie ty jesteś?
No, na początku, bo spadłem. Widzowie, jeśli dobijecie 30 subskrypcji, to zrobię los, napiszecie w komentarzu na przykład biorę udział, ja wtedy napiszę waszą nazwę i wtedy, znaczy właśnie podacie mi nazwę Robloxa i ja dodam jakby was, bo ja, jak to się mówi, mam już full znajomych, dlatego nie możecie już mnie dodać.
Bo ja jestem... Okej. Do znajomych.
Nawet jak mnie nie dodacie, jakby nie mogę zaakceptować, dlatego jeśli chcecie, dobijcie 30 subów, a ja zrobię konkurs. Właśnie.
Ej, ale ty nie wywalisz ze znajomych.
Co?
Nie wywalisz mnie ze znajomych. A ile ty masz subów?
Nie, nie.
Masz chyba 28 już.
28.
No to już tylko dwóch subskrybentów, którymi wy właśnie możecie być i możecie wygrać ten konkurs. I może też powiem wam tak.
Ta, i pokażę na odcinku oczywiście, żeby nie było, że ja wybieram, oszukuję, nie? Więc...
Powiem wam tak, widzowie, jakby co, ja już spadłam. No i kurde, już byłam na beżowym. Już bym przeszła grę.
Nie, no to fajnie, ale i tak już zalewamy nasz survival lawą, niestety.
Nie ten survival.
Ten właśnie.
Nasze budowa.
Tak, nasz domek.
Nie ten survival, co ostatnio robiliśmy. Z niego nagrywamy też odcinek. Widzowie, może dzisiaj jeszcze będzie.
Nie, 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 dzisiaj nie będzie odcinka na pewno z survivala.
Dawaj, dlaczego nie? Ale z jakiegoś nowego, nie z tego, nie z tego.
Zrobię odcinek z survivala kiedy indziej.
Czyli kiedy? Mówisz mi już tak od tygodnia.
Nie, bo nie, na pewno nie dzisiaj, nie wiem, czy zdążę. Chyba w weekend, jak zdążę, widzowie, to w weekend, albo wcześniej.
Elo? Ej, ty mi swoim efektem przeszkadzasz. Dobra, zdążymy, zdążymy.
Dobra, widzowie, dzisiaj krótki filmiczek, bo jakby długiego jest już 19, prawie 20, więc...
Dobra, spadłam. Już, bo to, ej, bo tu już nie widać, jak się leci, co nie?
Jeśli chcecie, żebym jakiegoś vloga nagrał, to napiszcie. Nie wiem jakiego, ale vloga bym nagrał jakiegoś.
Fedek ostatnio wspominał, że smutno mu jest bez nagrywania filmu.
Tak, wspominałem, że mi smutno jest, bo po prostu jakby no, jak to się mówi, ja dużo mam obowiązków ostatnio, już od 3 miesięcy ponad, 4. Po prostu no.
Ale jutro wbije odcinek z Robloxa nowy. Tak czy nie?
Nie wiem, my to może z Majna, nie wiem, zobaczymy. Jednak <laughs> nie wiem, czy zalejemy survival lawą.
Tak, trochę tak się dalej skacze.
Bo ja się na to nie pisałem, że lawą zaleję.
Ale ustalaliśmy, że jakieś diaksy będziemy spalać, ale widzowie, my nie mamy diaksów.
<laughs>
My ciągle zmieniamy światy, dlatego zanim w ogóle zdobędziemy jakiekolwiek, zanim ostatnio przeszliśmy, znaczy to już było daleko. Pamiętacie widzowie Petkowice? Nie Petko City, tylko Petkowice?
Nie, Fetko City to było, nie wiem, nie pamiętam.
Nie, Petko City. Petko City to było, gdy ja byłam i gdy my konkurowaliśmy. Pamiętasz, nie nagrywaliśmy z wami widzowie tego, ale poza odcinkiem poszliśmy na najazd. Aha, ktoś włączył wszystkim Gravity Coila.
Wiem. Dobra, widzowie, zaraz.
Ja nie chcę mieć tak.
Dobrze, uwaga! Anax, chodź na początek i się pożegnamy z widzami.
Co? Już? Tak szybko?
I już, dawaj, chodź.
Ale do końca rundy.
Ale jeszcze 5 minut do końca rundy.
Aha.
Dobra.
Dawaj.
Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadnijcie na kanał Anaxa.
Widzowie.
Nie wiem, jak się nazywa w końcu.
Ten Anax.
Okej.
Jest i za mną są takie fajne białe te. Widzowie, niech o tak właśnie się rozwija ten kanał, tak jak za mną lecą, tak jak ja szybko skaczę i szybko biegam.
Dobrze, widzowie, my się z wami żegnamy.
Nie, widzowie, czekaj.
Pa.
Ej, nie, jeszcze nie kończę jeszcze. Ja coś chcę powiedzieć dla widzów, okej?
Okej.
Widzowie, rozwijajcie ten kanał tak szybko, jak ja tutaj biegam.
Okej, dobra. Jeszcze raz powtarzam, my się z wami żegnamy. Pa, pa.